Gdzie będziemy kopać bitcoiny? Zeus. Szukaj. No, chodź. Gdzie będziemy kopać? Może jakieś dogi albo coś będziemy kopać? Tu? Wyczuwasz coś? Dobra. Trzeba by było oznaczyć, nie? Zaraz. A Ripple? Tu? Oznacz, oznacz, tak. Dobry pies. Poczekaj, poszukaj jeszcze jakiegoś Eteri-, i, i, Ethereum albo coś w tym stylu. Może być Ethereum. No. A, a Digibyte'y? Tu? Tu będą? Dobra. Szukaj, szukaj. Może coś znajdziemy. Pójdzie się po łopatę do chaty i będziemy naginać. Trzeba co nieco pokopać, nie? O tak, tu, tu były chyba dogi. Tak, zaznacz, zaznacz. Czy nie, replay, replay. Replay. Dobra, idziemy po łopatę, chodź. Chodź na chatę. Po łopatę. <laughs> O, ho, ho, jaki rymik. Tutaj, tu będzie ciężko kopać. <laughs> Tu by było trzeba załatwić młot. Mhm. To jest jeszcze teren nierozpoznany. Busz tak zwany. A tu będziemy coś kopać? Pinki? Koło śmietnika? Ej, śmieci już się spaliły. To nie warto inwestować, chodź. <laughs> Trzeba by było coś poszukać jeszcze.